Jazda na byku jest jednym z najbardziej ekscytujących, ale także jednym z najniebezpieczniejszych sportów na świecie. To ostateczna bitwa między człowiekiem a bestią, gdzie ośmiosekundowa jazda może oznaczać chwałę lub katastrofę. Ale czasami wydarzenia przybierają tragiczny obrót, przypominając nam, jak nieprzejednany może być ten sport. Przez lata zdarzały się chwile, kiedy jeźdźcy nigdy nie wstali po upadku, kiedy rutynowa jazda zamieniła się w koszmar. To historie, które wstrząsają światem rodeo do głębi. Dziś przyjrzymy się pięciu niepokojącym zgonom jeźdźców na bykach podczas występów, momentom, kiedy arena zamilkła, a sport stracił kilku ze swoich najodważniejszych wojowników. trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, dzień, który na zawsze nawiedzi rodeo światem. Finały Cheyenne Frontier Days były w pełnym rozkwicie, a tłum szumiał z ekscytacji, gdy jedna z najjaśniejszych gwiazd sportu przygotowywała się do kolejnej jazdy. Lane Frost, zaledwie dwudziestopięcioletni, był już legendą, mistrzem świata w jeździe na bykach z magnetyczną osobowością, nieustraszonym sercem i przyszłością, która wydawała się niezrównany. Ale nikt nie wiedział, że byli świadkami jego ostatniej jazdy. Urodzony dwunastego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Lane, Oklahoma, Frost wychowywał się w sercu kraju rodeo. Jego ojciec, Clyde, sam był kowbojem i choć Lane początkowo nie wykazywał dużego zainteresowania tym sportem, coś się zmieniło po drodze. Ogień w nim zapłonął i pod koniec lat osiemdziesiątych wstrząsnął światem rodeo. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku osiągnął szczyt swojej kariery, zdobywając Mistrzostwo Świata. W następnym roku zmierzył się z niesławnym Red Rockiem, bykiem, którego nikt nigdy nie ujechał przez pełne osiem sekund, dopóki Lane nie dokonał niemożliwego. Był kimś więcej niż tylko zawodnikiem. Był bohaterem dla fanów, przyjacielem dla współzawodników i ikoną w tworzeniu. Ale los miał inne plany. Tamtego pamiętnego lipcowego dnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku niebo nad Wyoming było szare, a powietrze było ciężkie od zapachu deszczem nasiąkniętej ziemi. Przeciwnikiem Lane'a był zaciekły, nieprzewidywalny byk, nazwany Taking Care of Business. Brama poleciała. Otworzyła się, a przez osiem elektryzujących sekund Lane tańczył z niebezpieczeństwem, trzymając bestię z niezachwianą pewnością siebie, która uczyniła go mistrzem. Tłum wybuchnął owacjami, gdy zdobył imponujące osiemdziesiąt pięć punktów. Ale w rodeo przejażdżka nie kończy się, gdy zabrzmi gwizdek. Gdy Lane zsiadał, coś poszło koszmarnie, źle. Wylądował niezdarnie przed bykiem. Chwilę później bestia uderzyła. Silny róg wbił się w żebra Lane'a i w jednej chwili niezłomny kowboj był złamany.
Zachwiał się, zrobił kilka niepewnych kroków, po czym upadł twarzą w ziemię Wyoming. Arena zamilkła. Doktor Skip Ross, pierwszy ratownik, pospieszył na jego pomoc. Obrażenia były katastrofalne. Połamane żebra przebiły serce. Przez dziewięćdziesiąt bolesnych minut personel medyczny walczył, by go uratować, ale nic nie mogli zrobić. Lane Frost, nieustraszony kowboj, który wielokrotnie stawiał czoła śmierci, odejścia. Jego śmierć wstrząsnęła światem rodeo. Jego najlepsi przyjaciele, współzawodnicy Cody Lambert i Tuff Hedeman, byli załamani. Cody, zdruzgotany stratą, odmówił, aby śmierć Lane'a poszła na marne. Zaprojektował kamizelkę ochronną, która jest teraz standardowym elementem wyposażenia w rodeo na bykach, innowację ratującą życie zrodzoną z tragedii. Ale dziedzictwo Lane'a na tym się nie skończyło. Jego historia zainspirowała pokolenie. J B Mauney, jeden z najważniejszych zawodników w jeździe na bykach, uważa Lane'a za jeden ze swoich największych wpływów. Jego życie zostało uwiecznione w filmie osiem sekund z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku z Luke'em Perry, grającym go na dużym ekranie, przybliżając jego legendę szerszej publiczności. Nawet po śmierci obecność Lane'a pozostaje. Jego matka Elsie Frost zamieniła swój żal w cel, rozdając Biblię kowboja na jego cześć, dzieląc się wiarą i inspiracją z młodymi jeźdźcami w całym kraju. Jego siostrzeniec, Stetson Frost, stworzył markę Lane Frost, utrzymując jego imię żywe w kulturze rodeo. A środki bezpieczeństwa, które istnieją dzisiaj, kamizelki, kaski, zwiększona świadomość, jak śmiertelny może być ten sport, to wszystko z powodu ostatniej przejażdżki Lane'a. Dla tych, którzy byli tamtego dnia, dla tych, którzy usłyszeli westchnienie tłumu i widzieli upadek legendy, pamięć o Lane'ie Froście nigdy nie zniknie. Jego historia to opowieść o triumfie i tragedii, o człowieku, który żył bez lęku i jeździł do samego końca, a w sercu każdego jeźdźca wchodzącego do areny Lane nadal jeździ. Dnia dwudziestego czwartego marca dwutysięcznego roku światła oświetlały arenę w Albuquerque w Nowym Meksyku. Powietrze było gęste z podekscytowania, gdy seria Bud Light Cup zawodów Professional Bull Riders trwała, prezentując najtwardszych mężczyzn przeciwko najgroźniejszym byków. Wśród nich był Glenn Keeley, trzydziestoletni kanadyjski kowboj z Alberty, jeździec w szczycie swojej kariery. Nie tylko był dobry, był jednym z najlepszych. Zajmował dziewiąte miejsce na świecie według punktów i szóste według zarobków. Dążył do wielkości, każde rodeo z osobna. Tej nocy miał zmierzyć się z bestią jak żadna inna. Promised Land. Potężny byk, który został nazwany bykiem roku organizacji zawodowych jeźdźców byków w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. To zwierzę nie było tylko silne, było nieprzewidywalne, gwałtowny i prawie niemożliwy do pokonania. Ważący prawie tyle co mały samochód, Promised Land nie miał litości dla żadnego jeźdźca na tyle odważnego, by się z nim zmierzyć, ale Glenn się nie zniechęcał. Spędził ponad dekadę, opanowując sztukę ujeżdżania byków i tej nocy był zdeterminowany wspiąć się jeszcze wyżej w rankingu.
Arena była pełna napięcia, gdy Glenn usadowił się na grzbiecie byka, mocno chwytając linę. Sekundy się wydłużały, zanim bramka się otworzyła, a wtedy rozpętało się piekło. Promised Land wystrzelił z bramki jak pocisk, skręcając, brykając, wkładając całą swoją siłę, by zrzucić jeźdźca ze swojego grzbietu. Glenn trzymał się z całych sił, walcząc o kontrolę, walcząc o te kluczowe osiem sekund. Ale byk był nieustępliwy. Nagle brutalny skręt wyrzucił Glenna w powietrze, rzucając go na ziemię. Tłum westchnął, ale Glenn już wcześniej został zrzucony. Wiedział, jak upaść. Próbował się poruszyć, ale w mgnieniu oka masywne tylne nogi Promised Land upadły na jego klatkę piersiową. Nad tłumem zapadła przerażająca cisza. Przez chwilę Glenn leżał nieruchomo w ziemi. Brutalne uderzenie zmiażdżyło jego ciało. Następnie, cudownie, on wzburzył się. Wbrew wszelkim przeciwnościom zdołał wstać, wychodząc z areny z pomocą zespołu medycznego. Nawet żartował z personelem, ignorując obawy. Dla oszołomionej publiczności wyglądało to jak kolejna bliska sytuacja. On było trudno. Będzie dobrze. Ale za kulisami coś było bardzo nie tak. Kiedy Glenn dotarł do szpitala Uniwersytetu Nowego Meksyku, powaga jego obrażeń stała się przerażająco jasne. Doznał poważnych obrażeń wewnętrznych, w tym pęknięcia wątroby. Jego stan szybko się pogarszał. Lekarze desperacko walczyli, aby go uratować, ale krwawienie było niepowstrzymane. Przed godziną dwudziestą drugą tej nocy Glenn Keely wziął ostatni oddech. Wieść ta wstrząsnęła światem jazdy na bykach. Mężczyzna u szczytu swojej kariery, kowboj, który zaryzykował wszystko, nagle odszedł. Była to pierwsza głośna śmierć w wyniku jazdy na bykach w Ameryce Północnej od sześciu lat. Ryzyko zawsze było obecne, czając się za każdą bramą, w każdym nieprzewidywalnym ruchu bestii ważącej dwa tysiące funtów. Ale odejście Glenna było bolesnym przypomnieniem, jak szybko marzenie może zamienić się w koszmar. Jego rodzina doskonale znała te niebezpieczeństwa. Wiele lat wcześniej brat Glenna, Jason, został ugodzony przez byka i pozostawał w śpiączce przez dwa tygodnie. Ale Glenn nigdy nie ustąpił. Jazda na bykach była w jego krwi. Obiecał sobie, swojej rodzinie, że będzie startować tylko jeszcze jeden roku. Ten rok to dwa tysiące, a ta pamiętna noc w Albuquerque była jego ostatnią jazdą. Rodeo nie zatrzymało się następnego dnia, ale to nie było to samo. Kowboje nosili pamiątkowe naklejki na swoich kamizelkach, a zwołano konferencję prasową, aby omówić tragedię, która wstrząsnęła sport. Doktor Tandy Freeman, który leczył Glenna, ujawnił druzgocącą prawdę. Jego parametry życiowe były stabilne, dopóki chirurdzy nie zobaczyli zakresu uszkodzeń. Przez potem było za późno. Wykrwawił się na śmierć, zanim mogli go uratować.
Miesiące później, na finałach świata P B R w roku dwutysięcznym, dziedzictwo Glena zostało uczczone wzruszającym hołdem. Był na dobrej drodze do jednego z najlepszych sezonów w swojej karierze, zarabiając prawie trzydzieści cztery tysiące dolarów w tym roku. Jego imię nigdy nie zostanie zapomniane. Dziś pamięć o Glenie nadal żyje. W jego honorze powstało memoriałowe wydarzenie Rodeo Byków Glenn Keeley oraz fundusz stypendialny. Każdego roku podczas finałów P B R kanadyjski kowboj otrzymuje nagrodę Glena Keeley, co zapewnia, że jego dziedzictwo odwagi i determinacji trwa dalej. piętnastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku w Denver Coliseum panowała elektryzująca atmosfera. Fani wypełnili arenę, ich głosy wzbierały w oczekiwaniu, gdy Mason Lowe, jeden z czołowych jeźdźców rodeo na świecie, przygotowywał się do kolejnego wyzwania. Mając zaledwie dwadzieścia pięć lat, nie obawiał się niebezpieczeństwa. Przez lata pokonywał jedne z najtrudniejszych byków w tym sporcie, ale tej nocy miał stanąć w obliczu bestii, która zmieni wszystko. Hard. Czasy. Brama otworzyła się z hukiem, a półtoratonowy byk wystrzelił na arenę, wirując i rzucając się z nieustępliwą furią. Mason trzymał się z umiejętnością i determinacją, które zapewniły mu miejsce wśród najlepszych na świecie. Najlepiej. Ale w brutalnym, zapierającym dech momencie został gwałtownie rzucony na ziemię. Zanim mógł zareagować, Hard Times spadł, z całą swoją wagą miażdżąc jego klatkę piersiową. Tłum zamarł, gdy Mason z trudem podniósł się na nogi, chwytając się za klatkę piersiową w niewyobrażalnym bólu. Następnie upadł. Cisza zapadła nad areną. Personel medyczny pospieszył do jego boku, usilnie starając się go ustabilizować, gdy był przewożony do centrum medycznego Denver Health, ale obrażenia były zbyt poważne. Pomimo noszenia kamizelki ochronnej, siła uderzenia zmiażdżyła mu żebra i spowodowała katastrofalne uszkodzenia serca i aorty. Tamtej nocy Mason Lowe, jedna z najjaśniejszych gwiazd zawodowego rodeo, został odeszły. Jego śmierć wstrząsnęła społecznością P B R. Następnej nocy zawodnicy pojawili się na arenie z naszywkami upamiętniającymi na swoich kamizelkach, jako uroczysty hołd dla zmarłego brata. Sean Gleason, prezes P B R, przemawiał za wszystkich, mówiąc: utrata Masona jest dla nas wszystkich druzgocąca. Nasze myśli, modlitwy i najgłębsze kondolencje kierujemy do jego rodziny i żony, serca. Pomimo tragedii, Hard Times pozostał w zawodach, a urzędnicy stwierdzili, że byk nie miał zamiaru wyrządzić krzywdy. Ale dla tych, którzy byli świadkami ostatniej jazdy Masona, ten moment na zawsze wyrył się w ich wspomnień. Dziedzictwo Masona trwało. Jego pogrzeb, który odbył się dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku w jego rodzinnym mieście Boonville w stanie Missouri, zgromadził setki żałobników. W tym sezonie P B R przemianowało swoje coroczne wydarzenie w Saint Louis, Missouri, na memoriał Masona Lowe'a, zapewniając, że jego imię nigdy nie zostanie zapomniane. Mason Lowe jeździł z pasją, nieustraszonością i serce.
I choć jego życie zakończyło się zbyt szybko, jego historia pozostaje przypomnieniem o bezlitosnej naturze sportu, który kochał, oraz niezłomnym duchu kowboja, który oddał wszystko dla niego. Drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na rodeo Stoney Nakoda w Albercie, Kanada, panowała atmosfera pełna emocji. Fani zebrali się pod letnim niebem, z niecierpliwością czekając, by zobaczyć surową siłę i odwagę, które definiowały najbardziej nieustraszonych zawodników rodeo na bykach. Wśród nich był dziewiętnastoletni Seth Soltau, którego pasja do tego sportu płonęła jaśniej niż arena światła. Już zdobył sobie reputację jako trzykrotny kwalifikant Indian National Finals Rodeo I N F, młody wojownik w rdzennym rodeo Circuit i wschodząca gwiazda, której celem jest Professional Bull Riders, P B R, trasa. To był jego moment. Gdy przygotowywał się do jazdy, atmosfera była pełna napięcia. Seth spędził lata, trenując na takie wieczory. Zainspirowany przez swojego dziadka, Marcela Soltaucha, legendarnego jeźdźca na bykach, Seth z odwagą zaangażował się w ten sport od czternastego roku życia. Znał ryzyko. Witał wyzwanie. Wtedy brama się otwarła. Byk eksplodował na arenę, kopiąc, skręcając się, rzucając z ogromną siłą. Seth trzymał się z całych sił i umiejętności, które szlifował przez lata. Tłum ryczał, ich okrzyki mieszały się z głębokim, grzmiącym oddechem bestii pod nim, ale w ułamku sekundy jazda przybrała katastrofalny obrót. On był zrzucony. Uderzenie było brutalne. Arena, niegdyś pełna energii, zamilkła złowieszczo, gdy Seth leżał nieruchomo w kurzu. Zespoły medyczne rzuciły się na pomoc. Fani wstrzymali oddech. Pomimo ochraniacza na głowę, pomimo zastosowanych środków bezpieczeństwa, obrażenia okazały się katastrofalne. Walka skończyła się, zanim się zaczęła. Seth Soltauch odbył swoją ostatnią jazdę. Wieść rozeszła się błyskawicznie. Świat rodeo został wstrząśnięty. Jak to możliwe, że życie o tak wielkim potencjale mogło zostać przerwane w jednej chwili? Jak to możliwe, że kowboj, który już tyle osiągnął, mógł odejść, zanim osiągnął swój szczyt? Miał marzenia, by stanąć na największych scenach, udowadniając, że rdzenni jeźdźcy zasługują na miejsce wśród najlepszych na świecie. Miał niezaprzeczalną obecność, urok, który mógł rozświetlić każde pomieszczenie i serce, które biło tylko dla sportu, który kochał. Teraz jego imię będzie wypowiadane nie w świętowaniu, ale w żalu. W nadchodzących dniach napływały hołdy z całej Ameryki Północnej. Zawodnicy, fani i członkowie rodziny opłakiwali stratę młodego człowieka, którego podróż dopiero co na początku, ale w każdym szeptanym wspomnieniu, w każdym opowiadaniu o jego największych jazdach, dziedzictwo Setha Soltauga nie chciało zaniknąć. Może opuścił ten świat zbyt wcześnie, ale jego historia będzie trwać, wyryta w duszy sportu, który kochał, na zawsze zapamiętany jako nieustraszony kowboj, który odważył się gonić za niemożliwym.
jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Thomas and Mack Center w Las Vegas w Nevadzie panowała ogromna ekscytacja. To była ostatnia noc na National Finals Rodeo N F R i najlepsi jeźdźcy na bykach z całego świata zebrali się na ostatnie starcie. Wśród nich był Brent Turman, dwudziestopięcioletnia wschodząca gwiazda, której nazwisko było już zapisane w historii tego sportu. Turman nie był tylko kolejnym kowbojem goniącym za sławą. Był siłą, z którą trzeba się liczyć. Założycielem Professional Bull Riders, P B R, wyrył swoją legendę na grzbietach najgroźniejszych byków w tym sporcie. Ale tej nocy los miał inny plan. Gdy Turman przygotowywał się do swojej jazdy, coś było inaczej. Normalnie opanowany, zwrócił się do kolegi jeźdźca Arona Samasa, który zmierzył się z tym samym bykiem wcześniej w zawodach. Co sądzisz o Red Wolfie? Zapytał, a w jego głosie słychać było nietypową nutę niepewności. Ciut otworzyła. Red Wolf wystrzelił z bramki z siłą trzęsącą kości. Turman mocno się trzymał, jego ciało poruszało się instynktownie, z dzikimi skrętami i kopnięciami bestii. Cztery sekundy. Tłum ryczał. Pięć sekund. Wciąż trzymał się mocno, ale następnie wydarzyła się katastrofa. Został zrzucony. Większość jeźdźców wie, jak upadać, ale to nie był zwykły upadek. W jakiś sposób ręka Turmana zaplątała się w linę. Śmiertelnie błąd. Byk wciągnął go pod swoje wściekłe kopyta i w jednej chwili dwa tysiące funtów furii spadło na jego głowę i szyję. Arena zamilkła, gdy Turman uderzył o ziemię. Jego ciało nieruchome. Na krótką chwilę uniósł głowę, iskra życia, walka o pozostanie przytomnym. Ale wtedy jego ciało znieruchomiało. Zespół medyczny Justin Sports ruszył szybko, z powagą na twarzy. Ratownicy medyczni załadowali go na nosze, pędząc do University Medical Center. Ale szkody zostały wyrządzone. Poważne obrażenia czaszki i twarzy, złamań. Brent Turman nigdy się nie obudził. Sześć dni później, siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, świat rodeo otrzymał wiadomość, której się obawiał. Obawiano. Brent Turman odszedł. Następstwem była szok, żałoba i dziwne poczucie niedowierzania. Jak to się mogło stać? Czerwony Wilk nigdy nie był znany jako szczególnie agresywny byk. Śmierć uznano za tragiczny wypadek, ale dla tych, którzy widzieli to na własne oczy, był to koszmar, który nigdy nie zblaknie. Jego pogrzeb, który odbył się w Travis County Exposition Center w Austin w Teksasie, był uroczystym zgromadzeniem rodziny, przyjaciół i kolegów jeźdźców, którzy zmagali się ze zrozumieniem straty człowieka, który wydawał się niezwyciężony. Jednak legendy nigdy tak naprawdę nie umierają. W latach, które nadeszły, imię Turmana stało się synonimem odwagi, determinacji i niezłomnego ducha kowboja. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku P B R wprowadziło Lane Frost, Brent Turman, nagroda przyznawana zawodnikowi z najwyżej ocenianą jazdą na finałach światowych, zapewniając, że jego dziedzictwo trwało obok innego poległego. Legenda. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące siedemnastego.
Memoriał Brenta Thurmana. Wydarzenie Bull Riding zbierało pieniądze na cele charytatywne, honorując jego pamięć w sporcie, który kochał. Kochali go. W dwa tysiące drugim roku został pośmiertnie wprowadzony do Galerii Sław Kowbojów Rodeo w Teksasie. W dwa tysiące jedenastym roku dołączył do P B R Ring of Honor, utrwalając swoje miejsce wśród największych, którzy kiedykolwiek jeździli. Nawet Las Vegas oddało mu hołd, nazywając drogę dojazdową jego imieniem Brent Thurman Way. Dziś Fundacja Brenta Thurmana nadal wspiera społeczności osób ze specjalnymi potrzebami w Austin, w stanie Teksas, podtrzymując jego ducha hojności i siły. Choć kariera Red Wolfa trwała do jego przejścia na emeryturę w roku dwa tysiące oraz śmierci w dwa tysiące szóstym, pamięć o tej fatalnej nocy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym nigdy nie. Przejazd Brenta Thurmana mógł zakończyć się zbyt wcześnie, ale jego historia i wpływ na zawsze będą częścią historii rodeo.